Mam twoją torbę. Nie mogłeś sam jej wyłowić?
Szakur nie umie pływać. Daj najpierw worek. Potem powiem, kto się pod Szakura podszyba.
W porządku. Okej, Szakur, powiedz mi, co widziałeś.
Najpierw podszywacz wymyka się z wioski. Jest bardzo cicho, jak prawdziwy szpieg. Potem nakłada maskę na głowę. Potem podkrada się z powrotem do bramy, ale już głośno, żeby go strażnicy zauważyli. Potem przecina skobel i ucieka.
Rozpoznałeś go?
Jak dla mnie to jakiś wariat. Zupełnie nie jak Szakur.
Ale czy wiesz, kto to był?
Owszem, to jeden z rybaków. Ten, który przebiera się za Szakura.
Jasne. Sprawdzę to. Z ciekawości, Szakur, co było w torbie?
Powietrze. Moje czyste powietrze. Teraz znów mogę oddychać.
Salim! Salim, musimy pogadać!
Idź stąd! Mam broń, więc lepiej trzymaj się z daleka.
Musisz wypuścić Aidę!
Masz na myśli tę głupią babę? Nie żyje. Była zarażona, więc musiałem ją zabić.
A jej córka mówi, że masz antyzynę!
Ja nic o tym nie wiem. Nie mam z tym nic wspólnego.
Nie odejdę bez niej!
Tak powiadasz? Masz ochotę się zabawić? Może zaproszę jeszcze innych gości.
Kończę. Upoluję jej dzieciaki i nakarmię nimi przed...
Koniec z tobą, słyszysz? Tylko na to cię stać? Dawaj!
O Boże, co on ci zrobił? Spokojnie, jesteś wolna.
Jasmina, moja córka, ona poszła...
Jest bezpieczna, wróciła do wioski. Twój syn wciąż ukrywa się w domu, w którym go zostawiłaś.
Co ja teraz zrobię? Nie mogę wrócić do wioski. Harun znów mnie przepędzi.
Zabierzesz dzieci do wieży. Jak tam dotrzecie, poszukaj lekarki imieniem Lena. Powiedz jej, że Crane prosi, by się wami zajęła. I że zapewnia, że dostarczy dość antyzyny dla ciebie i twojej córki.
Ty jesteś Crane?
Tak, ja jestem Crane. A teraz wracaj do Jamila, czeka na ciebie. Jasmina jest z twoją siostrą.
Och, dziękuję za twoją dobroć. Nie sądziłam, że są jeszcze tak życzliwi ludzie.
Przyszedłem z ekipą epidemiologiczną. Zespół czwarty. To było 2 dni przed zamknięciem miasta. Mieliśmy chodzić od drzwi do drzwi i sprawdzać, czy ludzie czują się dobrze. No to pukaliśmy do drzwi. Czasem było słychać głos, który brzmiał normalnie, a po wejściu okazywało się, że to przemieniec. Szalony i wściekły. Ale został mu jeszcze taki głos, by mógł robić ludzi w konia. Czasem było ich kilku. Kombinezony są dość mocne, są z PCW, wzmocnionego podwójną warstwą poliwęglanu. Myśleliśmy, że nic nam nie grozi. Ale okazało się, że gryzonie potrafią to przegryźć na wylot. Czasami widzę kolegów z oddziału kuśtykających po mieście. Cholernie mnie to przygnębia. A wiesz, co jest najzabawniejsze? Wszyscy są gryzoniami, ale nie mogą gryźć, zabrakło im rozumu, by zdjąć maski. Mówię ci, robi się tu coraz dziwniej.
Ile osób ma klucz do tej bramy?
Tylko kilka. Tom, Gursel i Musa.
Dzięki.
Co mogę dla ciebie zrobić, Crane?
Uszkodziłeś bramę, Gursel. Wpuściłeś zarażonych do wioski.
Ja? To był ten wariat w masce. Strażnik go widział.
Ktoś inny widział ciebie.
Kto? Gdzie on jest? Pokaż mi.
Jest jeszcze ta maska, którą znalazłem u ciebie.
No dobra, ale co niby miałem zrobić? Mieszkańcy nie chcą się opłacać Raisowi, a Rais robi się już niecierpliwy. Dlatego cię tu wysłał, prawda?
Pozwoliłeś, by zaatakowali twoich ludzi?
Musiałem jakoś przekonać ludzi, że potrzebują ochrony Raisa. No i plan zdał egzamin, więc o co ci cholera chodzi?
Bo Musa chce ukatrupić człowieka w masce.
I to ma być problem?
Tak, upewnij się, że tego nie zrobi, bo będziesz musiał wyjaśnić, czemu wpuściłeś zarażonych do wioski.
Dobra, dobra, pogadam z Musą i strażnikiem.
Załatwione. Człowiek w masce nie będzie już wam przeszkadzał.
Zająłeś się nim?
Nie, to nie było konieczne.
Po tym, co zrobił?
Może ci się to nie podobać, ale mordowanie ludzi to grubsza sprawa. Jeśli uznasz, że tak nie jest, to będziemy mieli do pogadania.
Nie ma sprawy, <laughs> się tylko wściekłem. Nie krzywdzę ludzi bez powodu. Dzięki, że z nim pogadałeś.
Cholera! Nie, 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 nie! Szlak!
Co się stało?
Jak ważne są te zdjęcia?
Ludzie mogą nie chcieć wierzyć słowom, ale zdjęcia każdego przekonają.
Nie wątpię w to.